Nie ma chyba fotografa, który nie studiował dawnego malarstwa. To nie tylko szkoła kompozycji, lekcja barwy, technik oświetlenia czy katalog tematów i póz. To także znakomity dokument czasów. Ten portret to wizerunek człowieka niezwykle zasłużonego dla Gdańska, dla kultury w naszym mieście. Na obrazie widzimy mężczyznę w średnim wieku, ubranego i upozowanego zgodnie z wymaganiami epoki. Szanowany handlowiec gdański, ubrany we frak, kamizelę, koszulę z żabotem i modny cylinder, stoi w swobodnej pozie angielskiego dandysa. Ale rozluźniona pozycja modela i nieco zamyślone spojrzenie nie sprawiają wrażenia słabości. Siłę i energię postaci ratuje kompozycja. Trzy odsłonięte fragmenty ciała mężczyzny. Twarz i obie dłonie umieszczone są w wierzchołkach trójkąta równoramiennego. Trójkąt ten napina całą kompozycję obrazu po przekątnej. Dodatkowe napięcie przez kontrast wnosi pionowa krawędź masywnego postumentu czy fragmentu kolumny, o którą opiera się mężczyzna. Siłę postaci podkreśla też umieszczenie jej, to wyrazista ciemna plama barwna, na tle zgaszonego w barwach i rozmytego w szczegółach tła. Chciałbym, żebyście mogli zobaczyć ten obraz naprawdę.